Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale, z tej strony Beata i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o trendach tej jesieni. Mam wrażenie, że dopiero przed chwilą skończyliśmy nagrywać, w sumie ja skończyłam nagrywać i omawiać trendy wiosna-lato. Skończyły się odcinki Beata M Big Summer Edit, a tutaj proszę bardzo, mamy jesień. Ale przeważnie tak to bywa, kiedy mamy piękne lato, kiedy wspaniale się bawimy, ten czas po prostu mija szybciej. Ale myślę, że wśród nas jest również sporo osób, które nie może się doczekać tej jesieni, które nie może się doczekać tych nowych, ciepłych, fajnych stylizacji, bo myślę, że jesień jednak jest takim fajnym okresem przejściowym, jeżeli tylko jest ona dość ciepła i niezbyt deszczowa, gdzie możemy po prostu sięgnąć po fajne stylizacje. Wcale nie musimy się okrywać tymi ciepłymi, grubymi kurtkami, płaszczami, swetrami, a możemy stworzyć takie piękne stylizacje do chodzenia na co dzień, które nie tylko pokażą naszą piękną sylwetkę, ale również styl. Powiem Wam szczerze, że przygotowując się do tego materiału, trochę się zaskoczyłam, ponieważ przeważnie jak zapoznaję się z trendami, to jednak okazuje się, że większość tych trendów, które są wprowadzane, które są pokazywane na wybiegach, to okazuje się bardzo często, że podczas takiego noszenia na co dzień to totalnie się nie sprawdza i to jest tylko i wyłącznie na wybieg, żeby zrobić po prostu fajny show. Ale w tym wypadku wyłapałam naprawdę wiele fajnych takich trendów i oczywiście, tak jak wiecie, jeżeli oglądacie mnie od jakiegoś czasu i w ogóle znacie mnie, to jestem osobą, która mówi, że absolutnie nie powinniśmy podążać ślepo za trendami. Natomiast myślę, że to jest taki fajny wyznacznik ku temu, co takiego pojawi się w sklepach, co takiego będzie modne i mimo wszystko, jeżeli coś będziemy oglądali i oglądali przez dłuższy czas, to bardzo często się tak zdarza, że jakiś trend nam się opatrzy, nam zaczyna się podobać i zaczynamy go również wprowadzać do swojej szafy, co absolutnie nie ma nic w tym złego, ponieważ jeżeli nie będziemy próbować nowych rzeczy, to nie będziemy wiedziały, w czym nam jest dobrze i w czym się tak naprawdę fajnie czujemy. Weźmy na przykład moją osobę, gdzie styl się nie zmieniał od wielu lat, natomiast mój styl życia obecnie zweryfikował to, że nie potrzebuję już ubierać się tak bardzo formalnie, mogę sięgnąć po zwiewniejsze tkaniny, mogę sobie pozwolić na troszeczkę szaleństwa, na troszeczkę więcej koloru, więc absolutnie nie powinniśmy się bać tych nowych trendów, warto udać się do sklepu, poprzymierzać nowe rzeczy, popróbować, przecież nikt nie musi tego widzieć i nikt nie musi wiedzieć, czy Wy na przykład spróbowałyście wskoczyć w taką rzecz, a nie inną. To jest tylko dla Was. Możemy sobie pójść do sklepu, przymierzyć, zrobić sobie zdjęcie, przemyśleć, przeanalizować. Ale również takie trendy są fajnym wyznacznikiem ku temu, jak na przykład robicie porządki w swojej garderobie, czy też w szafie. Zastanawiacie się, przez lato, no przecież tego nie nosiłam, to może to oddam koleżance. I kiedy robimy porządki w swoich szafach, to bardzo często wyrzucamy albo pozbywamy się takich rzeczy, których myślimy, że już absolutnie nie będziemy nosić, no bo przecież to już minęło, z tym się opatrzyłyśmy i totalnie już tego nie chcemy. To później się okazuje, że na przykład w tym sezonie ten dany trend, ta dana rzecz powróciła i Wy wówczas z takim zamysłem lecicie do swojej szafy. No przecież mam to, och, super to będzie wyglądało z tym i z tym, bo zobaczyłam gdzieś tam jakąś fajną inspirację na Instagramie, czy też kobietę, która przychodziła po mieście. A się okazuje, że Wy tą rzecz oddałyście albo wyrzuciłyście, albo w ogóle nie wiem, cokolwiek z tym zrobiłyście, czy na przykład sprzedałyście na jakichś platformach sprzedażowych. No to fajnie jest jednak wiedzieć, nad czym się dwukrotnie zastanowić, zapoznać się z tymi trendami. Poza tym to może być taki fajny też element zabawy. W moim wypadku oczywiście zawsze tak jest, staram się nie zamykać, jestem otwarta na to, co nowe i bardzo chętnie dzisiaj przedstawię Wam te trendy, ponieważ uważam, że większość z nich jednak możemy nosić i ku mojemu zaskoczeniu jednak większość z tych trendów, które dzisiaj Wam zaprezentuję, myślę, że możecie wdrożyć do siebie i myślę, że większość z tych rzeczy macie, tylko fajnie jest móc pomyśleć, pokombinować, co ze sobą połączyć, bo czasami może się okazywać, że jednak te zestawienia nie wydawały Wam się oczywiste. Pierwszy trend, o którym chciałam porozmawiać, to jest skóra na skórę. To jest chyba jeden z moich ulubionych trendów, ponieważ bardzo lubię skórzane rzeczy, chociaż ostatnio, powiem szczerze, chyba pozbyłam się takiej mojej krótkiej, skórzanej kurtki, która była już w mojej szafie przez długi czas, bo myślałam, że już jej nie będę nosiła, a jednak okazałoby się, że chyba dałabym radę jeszcze w tym roku w niej pochodzić. Ale słuchajcie, to nie o to chodzi, żeby sięgnąć tylko i wyłącznie po swoją skórzaną kurtkę, czy też na przykład po skórzane spodnie, czy też imitację skóry w leginsach, ponieważ mówimy tutaj już o skórze nie tylko i wyłącznie naturalnej, ale również tej skórze ekologicznej. Oczywiście co kto woli, kto jakie ma poglądy. Tutaj oczywiście nikt nie będzie ingerował, natomiast w czym czujecie się dobrze, jeżeli lubicie zainwestować większe pieniądze w jakieś skórzane, naturalną skórę, gdzie wiecie, że ta rzecz po prostu Wam posłuży, to jak najbardziej. Natomiast jeżeli jesteście weganami i totalnie nie zgadzacie się z tym, żeby nosić skórę, no to macie oczywiście do wyboru rzeczy z tkaniny skóropodobnej, co jest naprawdę, wydaje mi się, że super rozwiązaniem, ponieważ te materiały skóropodobne już na chwilę obecną wyglądają tak bardzo dobrze, że niejednokrotnie nie jesteśmy w stanie odróżnić tej prawdziwej skóry od tej sztucznej. Ale do czego zmierzam z tym skóra na skórę? Ponieważ, tak jak powiedziałam, nie tylko skórzane spodnie, nie tylko skórzana kurtka, ale właśnie to połączenie skóry ze skórą, czyli na przykład mam skórzane spodnie, do tego założę skórzaną koszulę albo skórzaną kurtkę, więc tu skóra, tu skóra i nie bójcie się, że będzie tego zbyt dużo. Jeśli o mnie chodzi, to powiem szczerze, że nie mogę się doczekać i mam nadzieję, że w tym sezonie uda mi się upolować piękną sukienkę wykonaną ze skóry, czy też z tkaniny skóropodobnej, a mianowicie sukienkę typu szmizjerka, typu sukienka koszulowa z kołnierzykiem zapinana na guziki, z długim czy też krótkim rękawem.
Jeżeli chodzi o długość, moja taka ulubiona, no to byłaby midi, ale oczywiście nie będę tutaj już wybrzydzała. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć coś takiego. Jest to taki element garderoby, który nigdy się nie starzeje. Taką sukienkę możecie mieć w swojej szafie latami. Ponadto koszulę, czyli to jest coś, na co będę zwracała również uwagę w tym sezonie, ale również dodatki. I mnie się udało wypatrzyć piękną biżuterię, która również ma ten element skórzany. Piękne połączenie kolorystyczne skóry ze złotem w wydaniu bardzo kobiecym, które pojawiło się zarówno w pierścionkach, bransoletkach, jak i kolczykach. Symbolem marki Sadva jest motyl, jest to symbol przemiany, piękna, siły, wytrwałości, ale zarówno delikatności i kobiecości. Tak właśnie wygląda kobieta marki Sadva, która jest świadoma swojej siły, tego jakie ma możliwości, która świadomie mówi o swoich zaletach i sukcesach, porzuca stereotypy, wyraża siebie, ufa swojej intuicji. Taka jest właśnie kobieta marki Sadva. Ja skusiłam się również na przepiękne, delikatne, złote kolczyki, właśnie symbol motyla, który przypomina o tym właśnie, jakie my jesteśmy kobiety, zarówno delikatne, ale również potężne, silne i takie, które nie boją się działać. Także ja dla siebie znalazłam piękną biżuterię, która wpasowała się idealnie w mój styl, ale również w te nadchodzące trendy jesień-zima. Pierścionek w czarnym kolorze właśnie z motylem, do tego dobrałam również sobie bransoletkę, ale chciałam Wam pokazać również, że nie tylko skóra w takim kolorze oczywistym, czyli brąz i czerń, ale również w takich nieoczywistych kolorach, również tego się nie bójmy. I ja z kolei tutaj postawiłam na kolor zielony, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych kolorów i myślę, że on będzie pięknie wyglądał właśnie w połączeniu z tymi jesiennymi kolorami i barwami, które są tak modne oczywiście w tym sezonie. Także bransoletka, która pięknie wygląda na nadgarstku, nie jest ona zbyt delikatna, nie jest też zbyt duża. Myślę, że po prostu jest taka idealna. Posiada tutaj na środku piękny symbol motyla i zobaczcie, że właśnie nawet do takich jesiennych barw właśnie ten kolor zielony po prostu wygląda bardzo pięknie i uroczo. Mam tutaj również jeszcze kolczyki, takie na wcisk, które mają również symbol motylka, natomiast otoczone są takim kołem ze skóry w kolorze zielonym. Także myślę, że będzie to piękne uzupełnienie każdej stylizacji. Poza tym ten kolor zielony oczywiście pięknie podbija kolor oczu. Moje są takie brązowo-zielone, więc może jak założę takie kolczyki, to trochę wydobędzie się tej zieleni. Jeśli Wy również chciałybyście dobrać sobie swój model biżuterii od marki Sadva, to ja mam dla Was kod rabatowy. Oczywiście wszystkie informacje dotyczące kodu rabatowego, jak długo on będzie działał, ile wynosi, znajdziecie w opisie filmu poniżej. Także zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście wypróbowały, ponieważ jest to piękna biżuteria, bardzo kobieca i myślę, że naprawdę wpasowująca się nie tylko w te trendy jesień-zima, ale również ponadczasowa, piękna i elegancka.
Kolejny trend również bardzo wysoko na mojej liście trendów, które będę chciała nosić, to są jeansy. Oczywiście ktoś by pomyślał, Beata, no jak to, przecież jeansy sobie nigdzie nie poszły, jeans jest cały czas w modzie. Oczywiście, ale pamiętacie to połączenie <laughs> jeansu z jeansem? To były chyba lata 90. albo początek 2000 Britney Spears z Justinem Timberlake'iem, gdzie ubrali się cali na jeansowo. No myślę, że to raczej była wtopa, <laughs> ale słuchajcie, ten jeans powraca i ja tutaj również chciałabym sięgnąć po sukienkę jeansową, bo może nie tyle, żeby łączyć ten jeans ze wszystkimi trendami, które są. I to jest też taka fajna uwaga, nad którą powinniśmy pomyśleć. Jeżeli coś jest modne, to nie znaczy, że my musimy te wszystkie trendy łączyć ze sobą. Nie, absolutnie. To wtedy może coś wyjść nie do końca fajnego i może całkiem śmiesznego, także tutaj w tym wypadku fajne połączenie jeansowej koszuli, jeansowych spodni, ale ja bym nie bała się łączyć różnych odcieni jeansu. Kiedyś bym pomyślała sobie, no dobra, jeżeli ja łączę jakąś tam tkaninę, no to fajnie by było utrzymać cały czas tą samą kolorystykę, jakby te same tonacje, natomiast tutaj nie boimy się tego, więc jeżeli założymy sobie ciemniejsze jeansy, to śmiało możemy założyć jaśniejszą koszulę. Czy to koszula będzie rozpięta, czy to ona będzie gdzieś związana, czy będzie gdzieś wystawał kołnierzyk, no to też oczywiście będzie fajnie wyglądało. Więc oczywiście jeżeli chodzi o ten jeans, to opcji mamy bardzo dużo do wyboru, więc jeans jest zdecydowanie wysoko na mojej liście i już się nie mogę doczekać, kiedy będę mogła nosić tą swoją jeansową sukienkę, którą kupiłam w zeszłym sezonie, ale kiedy ją założyłam, to czułam, że to jeszcze nie do końca jest to, chyba muszę poczekać, a myślę, że na ten sezon po prostu będzie idealna. Oczywiście wszystkie te stylizacje, które Wam pokazuję, te wszystkie rzeczy, które ja mam w swojej szafie, najprawdopodobniej kupiłam już je wcześniej, więc postaram się Wam podlinkować rzeczy, o których dzisiaj mówimy, o tych trendach, które są obecnie w sklepach dostępne i być może coś Wam się również spodoba, co myślę, że z pewnością ułatwi Wam wybór i Wasze zakupy. Ale dobrze, przejdziemy sobie do następnego trendu. I kolejny trend, który myślę, że wszyscy kochają, to są trencze. No któż by nie kochał pięknych trenczy? Natomiast w tym roku one występują z takim troszeczkę twistem, z takim podkręceniem. Tutaj nie chodzi nam o zwykłe, proste, klasyczne trencze, ale będą się pojawiać takie troszeczkę unowocześnione. Pojawią się na przykład bufiaste rękawy, albo będą gdzieś jakieś ozdobniki, albo pojawią się na dole gdzieś frędzle, które również w tym sezonie powracają. Więc myślę, że wybór trenczy w tym sezonie będzie dużo łatwiejszy, bo jeżeli chodzi o sklepy, o sieciówki, to nie sądzę, żeby one wzięły sobie aż tak do serca ten trend i będą się pojawiały aż tak ekstremalne modyfikacje tych trenczy. Myślę, że dużo sklepów będzie miało w swojej ofercie po prostu klasyczne takie płaszczyki i ja bym raczej się tego trzymała, ponieważ co z tego, że będziemy w tym sezonie modne, może na drugi sezon, ale taki płaszcz nie zostanie z nami przez lata, więc ja bym proponowała Jeżeli jeszcze go nie macie w swojej szafie, zdecydowanie tak, to warto podkreślić. Jeśli nie macie dobrego i fajnego trencha, który jest piękny kolorystycznie, który Wam pasuje, który leży na Was odpowiednio, to zainwestować w porządny płaszcz w tym sezonie i troszeczkę go podkręcić samemu, ponieważ możecie narzucić na płaszcz jakąś chustkę, która będzie w niebanalnych kolorach, niebanalnych wzorach, możecie narzucić jakiś sweter, możecie dobrać jakiś szal, no po prostu, czy tam na przykład jakieś broszki. Myślę, że jak tylko Was fantazja i wyobraźnia poniesie, możecie próbować i kombinować, ale ja się z tego bardzo cieszę, że trencze są cały czas na fali, są popularne, bo dzięki temu po prostu możemy się zaopatrzyć w fajny, dobry jakościowo płaszcz i nie musimy po prostu szukać i szperać czegoś, co po prostu nam będzie odpowiadało, bo myślę, że wybór będzie dużo większy. Następny trend, może się on wydać bardzo banalny i ja powiem szczerze, naprawdę byłam również zaskoczona, że aż tak wiele się go pojawiło na pokazach mody. Między innymi Prada miała swój bardzo kultowy biały podkoszulek. Kto by słyszał, że białe podkoszulki będą się tak często pojawiały na wybiegach mody? Także ja tutaj mam świetny przykład mojego dzisiejszego zestawienia. To jest zwykły top na ramionczkach z H&M-u, z kolekcji Basic, który kosztował chyba 39 zł. Ja go kupiłam jeszcze w promocji za 19,90 i to jest jedna z moich ulubionych podkoszulek, w której uwielbiam chodzić, więc teraz w takich podkoszulkach możemy właśnie również wychodzić na zewnątrz, bo wygląda to bardzo modnie i stylowo. Także zobaczcie, zwykły podkoszulek, ale oczywiście nie musimy wcale robić tak jak na wybiegach, ponieważ on przeważnie pojawiał się w wersji solo, czyli podkoszulek, do tego spódnica, obcasy, czy też jakieś spodnie. Ja uważam, że to jest bardzo fajny basic, który świetnie się sprawdzi właśnie pod marynarkę, pod koszulę, czy na przykład narzucamy sobie na ramiona sweter, więc jeżeli nie macie w swojej szafie minimum dwóch, trzech białych podkoszulków, to uważam, że warto w tym sezonie również sobie kupić, wypróbować i zobaczycie, jakie to jest ułatwienie podczas ubierania się. Naprawdę, nie macie pomysłu, co na siebie włożyć, sięgam po biały podkoszulek i cokolwiek do niego nie dobierzecie, będziecie wyglądać dobrze. Wracam z powrotem do swojej stylizacji z marynarką i omówimy sobie kolejny trend, czyli lata 80., 90. Ja powiem szczerze, miałam tutaj troszeczkę dylemat, bo czy to są późne lata 80., początek lat 90.? Raczej tak. Czyli cały czas są na fali, na topie wielkie, szerokie ramiona. I tutaj oczywiście dla tych osób, które z natury mają szerokie ramiona, no to tutaj ten trend będzie nie do końca pasował. To oczywiście każdy sam musi określić, w czym mu będzie dobrze i co będzie pasowało, ale ja osobiście ten trend bardzo lubię. Lubię, kiedy te ramiona są podkreślone, kiedy one mają taką fajną formę i kształt i te poduchy wówczas nadają takiej klasy, że to wszystko wygląda tak po prostu Jakoś w moim odczuciu lepiej. Poza tym nie tylko marynarki, ale również koszule i wszystko oversize, czyli marynarki, które wyglądają, jakbyście pożyczyły je od swojego męża albo od taty. I myślę, że taka fajna wskazówka dla tych wszystkich osób, które chciałyby wypróbować ten trend, ale nie chcą wydawać fortuny, to super jest udać się oczywiście do sklepu z odzieżą używaną, do sklepu vintage, wyszukać marynarek, czasami nawet właśnie męskich, bo one naprawdę świetnie wyglądają na takich drobnych kobietach, gdzie są te szerokie ramiona, dlatego możemy połączyć to wszystko z paskiem, z białym podkoszulkiem i mamy fajną stylizację, która wcale nie musi być bardzo droga. I troszeczkę nawiążemy sobie do tego poprzedniego trendu. Również cały czas są na fali wszelkiego rodzaju garnitury, garsonki, połączenie takiej samej marynarki ze spodniami, bo przez jakiś czas, powiem szczerze, to wyszło z mody i było uważane za takie może nie do końca fajne, natomiast teraz to wszystko jak najbardziej jest cały czas na topie, na fali, więc jeżeli lubicie się w tego typu strojach, ja osobiście uwielbiałam chodzić w marynarkach z dopasowanymi spodniami, taki garniturowy look. Uważam, że on może być bardzo kobiecy. <laughs> Także jeżeli lubicie takie połączenie, to myślę, że śmiało w tym sezonie również nie będziecie miały problemu w znalezieniu fajnych garniturów w swoich ulubionych kolorach. A jeżeli jesteśmy już przy kolorach, to będą dominowały bardzo silne i mocne kolory, które może nie do końca są charakterystyczne dla właśnie tej pory roku, czyli dla jesieni, zimy, jesień. Bo przeważnie oczywiście takie kolory naturalne, kolory ziemi typu brąz. Brąz jest bardzo modnym kolorem w tym sezonie i on jakby powrócił w zeszłym roku, o którym oczywiście Wam mówiłam, więc on cały czas sobie jest, on nigdzie nie idzie. Zielenie, takie odcienie ziemiste są jak najbardziej cały czas ok, natomiast takim wyróżniającym się trendem i czymś, co nie było aż takie popularne, to są właśnie takie intensywne i mocne kolory, czyli mocny róż, fuksja kolor wręcz bym powiedziała. Ja powiem szczerze, że podchodzę do tego, na początku podchodziłam bardzo tak delikatnie i ostrożnie, ale myślę, że pięknie by wyglądał taki fuksjowy garnitur, pójść gdzieś na spotkanie albo nawet na randkę, słuchajcie, założyć do tego obcasy, taki mocny, intensywny kolor, w którym kobieta po prostu wygląda na taką power woman, która pokazuje, że masz siłę, że jestem odważna, chociaż może nie do końca tak jest, ale właśnie ten strój wysyła taki komunikat. Intensywna czerwień oraz kolor liliowy, taki delikatny fiolet, to jest coś, co widzimy bardzo dużo na wybiegach. Natomiast jednym z takich moich ostatnich trendów, które są na tak, to chciałabym powiedzieć o trendzie, który ja sobie bardzo upodobałam i w którego kierunku idę bardzo mocno. I to nie tyle tymczasowo, ale myślę, że tak już bardziej przyszłościowo. Nie wiedziałam, jak go nazwać, gdzieś u kogoś usłyszałam, że to jest trend typu Bridgerton. I jeżeli znacie ten serial z Netflixa, oczywiście chodzi mi o wszelkiego rodzaju stylistykę taką bardzo romantyczną, gdzie pojawiają się bufiaste rękawy, gdzie są wzory kwieciste, gdzie są długie spódnice i a propos długie spódnice, spódnice typu midi do kostek bardzo powróciły do mody i będą modne w tym sezonie i często spotykam się z takimi komentarzami: Beata, wcale ty nie musisz chodzić w tych długich spódnicach, sukienkach, jesteś jeszcze młoda, możesz pokazać nogi. Owszem, ale czy to znaczy, że jeżeli jesteśmy młode, to musimy pokazywać te nogi? Czy to nie znaczy, że jeżeli lubimy się w czymś, czyli tak jak ja lubię się bardzo w długich spódnicach i spódnicach typu midi, to znaczy, że nie powinnam ich nosić? Nie, absolutnie. Więc ja lubię to podkreślać, lubię mieć swój styl i chodzić w tym, czym czuję się ok, także spódnice długie, spódnice midi są bardzo na czasie. No i właśnie ten trend typu Bridgerton, gdzie są takie wiktoriańskie kołnierze praktycznie, bufiaste rękawy, falbany, no to jest coś, w czym ja naprawdę czuję się fajnie i tak jak Wam powiedziałam już kilkukrotnie wcześniej w swoich filmach, to jest ten styl taki romantyczny, który chciałam wprowadzić do swojej garderoby. Troszeczkę ten swój styl zmienić ze względu na to, jaki tryb życia prowadzę, styl życia i gdzie mieszkam. Także fajnie, cieszę się bardzo, że to dalej jest na czasie, bo będę tym sposobem mogła znaleźć rzeczy, które będą pasowały również do mojej szafy. I już na koniec chciałabym porozmawiać o tych trendach, które może nie do końca ja bym chciała wcielić w życie. To nie znaczy, że one są na nie, że są absurdalne i abstrakcyjne. To są trendy, które po prostu może nie do końca pasują do mojego gustu i mnie się nie podobają. Ale wiem, że jest wiele kobiet, które tylko na przykład założą te rzeczy, to wyglądają fantastycznie, więc to nie znaczy, że jeżeli ja mówię, że mnie się to nie podoba, to narzucam również Wam swoje zdanie. Nie, absolutnie. Jeżeli coś, co teraz wymienię, uważacie, że jest super, to jak najbardziej niech tak zostanie i noście to śmiało. Natomiast w moim odczuciu ja, powiem szczerze, chyba nigdy nie byłam przekonana i nigdy chyba nie polubię kurtek typu bomberki. Nie wiem, czy mogę to słowo powiedzieć, czy mogę użyć to słowo w internecie, ale może się powstrzymam, ale no nie jest to dla mnie kobiecy element garderoby. Oczywiście można nosić go, można bardzo fajnie go połączyć i wyglądać bardzo modnie i stylowo. Natomiast w moim odczuciu jakoś zawsze będzie mi się kojarzyło z jednym. Ciekawa jestem, czy Wam się również z tym kojarzy. Ja nie powiem tego na głos, ale jeżeli tak, to dajcie mi znać w komentarzach poniżej, z czym się Wam kojarzą kurtki bomberki.
Nie chcę tego słowa powiedzieć głośno, więc może się domyślicie, ale jeżeli zgadniecie, to oczywiście dam Wam znać. Także bomberki to jest coś, co powraca i czego będzie na pewno dużo, które się pojawiały praktycznie w każdym tym podsumowaniu, które naprawdę czytałam ich sporo, dotyczące trendów. Także bomberki dla mnie są na nie. Kolejny taki trend, o którym już wspominałam, to są frędzle. Jakoś, powiem Wam szczerze, nie wiem, mnie się one kojarzą z kowbojami, te kurtki z tymi frędzlami, natomiast widziałam przepiękny płaszcz i to chyba dziewczyna mierzyła go, słuchajcie, w TK Maxie. Miała na sobie trench. Trench taki prochowiec, on był chyba z wełny wykonany. Beżowy, piękny. Tak sobie pomyślałam, wow, jaki piękny. A kiedy spojrzałam w dół, to zobaczyłam, że on ma po prostu pełno frędzli. I stwierdziłam, wow, to jest naprawdę bardzo ciekawe. Chętnie bym to założyła, ale na pewno nie wydałabym na niego dużo pieniędzy, ponieważ, tak jak Wam powiedziałam wcześniej, uważam, że będzie on modny przez x czasu, a później to już trzeba będzie się go pozbyć. Ale są takie właśnie elementy, które mnie się podobają. Niekiedy może na niektórych torebkach, ale generalnie to jest taki trend tak lub nie, takie pomiędzy. Czasami jestem bardzo na nie, a czasami są właśnie takie momenty, kiedy zaczyna mi się coś mniej więcej troszkę podobać, ale jeżeli o mnie chodzi, to raczej nie cieszę się i nie czekam na ten trend, żeby się pojawił. I ostatni trend, do którego mam mieszane uczucia, do którego nie jestem pewna, ponieważ mam wrażenie, że on odszedł całkiem niedawno i ja chyba jeszcze nie jestem na niego gotowa, chociaż powiem szczerze, że go uwielbiałam, a mianowicie chciałam tutaj powiedzieć o butach, które są powyżej kolana, czyli takie wysokie buty. I tutaj one były zestawiane bardzo często z bardzo krótkimi spódnicami, czego w ogóle totalnie nie mogę pojąć, bo uważam, że to nie jest taki look, jaki byśmy chciały osiągnąć. Totalnie w ogóle uważam, że nie powinno się tak <laughs> chodzić po ulicy. To myślę, że te buty to jeszcze nie jest ten czas na ich powrót. Także one odeszły w niepamięć tak naprawdę, nie wiem, ze 2-3 sezony temu i tak szybko wracają, więc mnie się wydaje, że chyba jeszcze dałabym czasu, ponieważ ja osobiście nie jestem gotowa, sama mam takie buty, uwielbiałam kiedyś te buty, natomiast teraz preferuję raczej buty do kolana. Dobrnęliśmy do końca. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to proszę zostawcie po sobie kciuk w górę. Dajcie mi proszę znać w komentarzach poniżej, który z tych trendów był Waszym ulubionym, którego się nie możecie doczekać, a być może jest coś, o czym zapomniałam wspomnieć, a uważacie, że powinnam wspomnieć w tym zestawieniu, to proszę również dawajcie mi znać. No i pamiętajcie również o tym skojarzeniu z bomberką. Jestem ciekawa Waszych opinii. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach poniżej.
Postaram się również przygotować takie zestawienie rzeczy, na które warto zwrócić oko w tym sezonie. Postaram się podobierać po kilka rzeczy z każdego trendu, który dzisiaj omawiałam. Jeżeli oczywiście chciałybyście wypróbować i ponosić piękną biżuterię marki Sadva, której symbolem jest motyl, to zachęcam Was do tego bardzo serdecznie. Skorzystajcie z mojego kodu rabatowego, dzięki czemu będziecie mogły zaoszczędzić. No i oczywiście każda kobieta z symbolem motyla. Bądźmy wyjątkowe, bądźmy niezależne, ufajmy swojej intuicji i oczywiście jak spotkacie tylko gdzieś na mieście kobietę, która będzie nosiła również ten symbol, to już nic nie trzeba mówić, wystarczy się uśmiechnąć i my wszystkie będziemy wiedziały oczywiście, o co chodzi. Dzięki Wam bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnym. Ściskam Was mocno, buziaczki. Pa, pa!